Siemano, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj siedem skinów za ponad pięćdziesiąt złotych, także powodzenia. E, Wszystko macie wyjaśnione w opisie, no i oczywiście na Discordzie, na którego was zapraszam. E, Macie tutaj wszystkie dodatkowe giveawaye, także takie jak e, dla wpłacających, wymieniających skiny na Pirate Swapie. Tutaj wystarczy nawet złotówkę wymienić po prostu na innego skina, nagracie to, e, bierzecie tutaj e, udział, wysyłacie to, no i możecie takiego digielka za sześć dyszek zgarnąć. E, oczywiście na Case Hugu, no i na C S G O Skinsie również przy wpłatach e, trzeba nagrywać, no i mi to wysłać, no i na tikety e, są konkursy. Tutaj macie koskę, e, Good Knife Night, e, no i emeczkę za trzydzieści siedem złotych, także dzisiaj lecimy z nowym eventem. Nowy event wleciał, także trzeba oczywiście to e, przetestować. E, No ale zanim to, no to wylosujemy sobie tutaj jeszcze zwycięzcę z poprzedniego odcinka.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem Mieczyk dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłat.
E, No i, E, No i będzie to Stasik jeden, dwa, trzy, cztery, jeden. Grałem, grałem, pozdro szefie, czekajcie. E, Co to było w ogóle za pytanko? Ej, a, czy w szachy graliście? Dobra, dobra, już wszystko pamiętam, także no to bardzo dobrze, rozwijajcie się, e, no i oby tak dalej. Także lecimy tutaj hot, do, hot Good Case. E, Mogliśmy sobie pierw na początku wróżbę otworzyć, ale dobra, taka będzie nasza pierwsza wróżba, czyli Hot Good Case, bez żadnego boosta, bez niczego. E, No i wychodzi na to, że stracimy chyba dzisiaj e, sporo kaski. Dobra, tutaj lecimy e, z drugą zboostowaną skrzyneczką, czyli hot, hot Good Case'em na booście, no i już jest tutaj, zobaczcie, e, dużo, dużo lepiej, trzykrotny profit, także e, zwraca to, co straciliśmy przy pierwszym kliknięciu. No i tutaj na Jester Mode Hot Good Case jeszcze mógł tutaj nam tego kałaszka e, Ice Cold dodać, no to troszeczkę byśmy mniej stracili, ale e, na sam koniec te cztery złote, no nie możemy narzekać. E, Night Ops Case, tutaj również co tu jest? E, Dwie, e, dwa skiny Print Stream, Golden Coil, jakieś rękawice Bayonetic Night, także no sporo skinów do, do zgarnięcia, bardzo ciekawych, ale no ten Jester Mode myślę, że będzie tutaj chyba za drogi, żeby go przetestować. Zaraz się tutaj wszystko okaże. E, Oczywiście pierw boostujemy tutaj skrzynię Night Ops Case'a, no i fosfor chyba będzie tutaj droższy, e, myślę, niż te dwadzieścia jeden złotych, no i to nawet, e, nawet w miarę sporo tutaj droższy, bo pięćdziesiąt cztery złote. E, Także naprawdę fajnie, no i ten Jester Mode, no możemy jeszcze to przetestować, czekajcie, zobaczymy, ile ta najdroższa skrzynka, dwieście złotych, także e, testujemy Night Ops Case'a tutaj na Jester Mode, no i stój, stój, zatrzymaj się, proszę cię, nie, no kurde, pomiędzy dwoma takimi pięknymi emkami. E, Zobaczmy tutaj cenę, no tysiąc sto złotych albo tysiąc sześćset złotych mogliśmy zgarnąć. <laughs> Haha, dostajemy nitro za dwa trzydzieści dziewięć, także no nie jest najlepiej, ale było naprawdę tutaj blisko e, dobrego zarobku, także lecimy z kolejną skrzynką, no i jest to Mastermind Case'ik.
No tutaj mamy Digielka Blaze'a, także jeśli ktoś by taki, takiego Digielka trafił na Jester Mode, no naprawdę chyba zarobiony do końca życia. No tutaj trzy tysiące czterysta złotych, no my dostajemy Blaze'a, ale niestety U M P. No ale w sumie jednak stety, w sumie jednak stety, zobaczcie stan Factory New, no i zarabiamy z tego kliknięcia ponad dwukrotnie, także no myślę, że w miarę spoko. No i tutaj już Jester Mode kosztuje czterysta sześćdziesiąt osiem złotych, także pierw przetestujemy tutaj sobie Lootbag Case'a na zwykłym kliknięciu, później na booście, no i później spróbujemy sobie jeszcze tego Golden Vault Case'a i co nam zostanie, to pójdziemy sobie na jakieś bitewki lub przetestujemy właśnie te skrzynki na Jester Mode. Także taki tutaj jest plan, no oczywiście test, no to musi być test, no i kurczę, który był tutaj skin droższy, e, chyba, e, chyba ten Intergale, no tutaj połowa tego, co wydaliśmy, także e, trudno, no i tutaj już Jester Mode będzie właśnie kosztował dziewięćset złotych, także e, no troszeczkę lipa. Dobra, ostatnia skrzynka, czyli najdroższa eventowa, e, A W P The Prince Gold Arabeska, Bajonecik, tutaj Glock Fade'ik, e, Huntsman Knife, no bardzo dużo skinów e, Fade, e, także no aż, aż dwa, aż dwa, także no myślę, że w miarę sporo, no bo tutaj jednak jest to cena osiem tysięcy, no i prawie pięć koła za to A W P, także no jest to jednak ryzykowna skrzynka, także jeśli ktoś ma sporo kaski, no to może sobie tutaj się pobawić, ale jeśli ktoś nie ma, no to trzeba oczywiście zagrać tutaj zachowawczo. No i dobra, zostaje nam trzysta czterdzieści złotych, także chyba na żadnego Jester Mode'a tutaj nas nie będzie stać. Wbiliśmy sobie te sto jedenaście tysięcy chyba punktów, tak dokładnie. E, przepraszam, jedenaście tysięcy sto czterdzieści punktów, e, także raczej na razie nie będziemy tego wydawać, tylko po prostu zrobimy sobie później odcinek od zera złotych, e, taki wiadomo bejcik do koski. E, no i dzisiaj oczywiście Daily Case'ik również tutaj musi być, zobaczymy, co nam wyleci. No pewnie ten e, Sand Dune lub właśnie no Sand Dune chciałem powiedzieć lub Desert Stormik, ale e, oczywiście klasycznie e, piękna nowa tutaj, e, cała w piasku, e, także trzysta czterdzieści złotych. No może spróbujemy tutaj zrobić bitwę na Underdogu z tych nowych skrzynek. E, także dodamy tutaj sobie te skrzynki bez boosta oczywiście, tutaj Night Ops Case'ik, dwadzieścia jeden złotych Mastermind Case, no i oczywiście droższa skrzynia tutaj powinna być za osiem dyszek, no i mamy tutaj ją, mamy tutaj ją, te skrzynki ciągle zmieniają swoje miejsce, no tutaj ciągle ceny się zmieniają tych skrzynek, także wiadomo. No i ostatnia tutaj skrzynka, no dwieście dziesięć złotych, także jeśli przegramy, no to będzie chyba koniec naszego tutaj żywota, ale może spróbujemy, może powinniśmy jednak zrobić taką bitwę, no mam nadzieję, że to się uda, no i nie stracimy teraz całej kaski, także proszę cię C S G O Skins, no chyba dodam bota, bo raczej tutaj nikt do nas nie wbije, aczkolwiek no jest czternaście i pół tysiąca graczy, nawet ponad czternaście i pół tysiąca graczy, ale dodajemy oczywiście najlepszego tutaj przeciwnika na underdogu, czyli bota i samo. Dobra.
No bitwa wystartowała tutaj, pierwszy skinek oczywiście. Bot Isamu delikatnie wysuwa się na prowadzenie, no ale i tak najważniejsza tutaj skrzynka będzie na samym końcu, no bo jest to dwieście dziesięć złotych. No jak na razie bot Isamu tutaj w miarę sprawnie wysuwa się na prowadzenie, także tutaj mam nadzieję, że będzie tak dalej. No kurczę, do-, zdobyliśmy Kuber Galaxiego. No i chyba jest to droższy skin. Nie, no ja pierdzielę, trzysta osiemnaście złotych. Dostajemy tylko tysiąc punktów tutaj. E, punktów, kurczę, na case battlach za skina, także wypłacimy oczywiście tego skina, no trzydzieści jeden złotych, no nie będzie to najwięcej. No i polecimy tutaj do handlarza z bronią, wypłacimy wszystko naraz, no miałem nadzieję, że jednak troszeczkę więcej tutaj nam zostanie, ale od pięćdziesięciu pięciu złotych do kosy, e, witam i zapraszam, lecimy od nowa. <laughs> E, no miałem nadzieję, że tutaj jednak wypali ten evencik troszeczkę lepiej, że fajnie będzie tutaj go przetestować, no i ziomuś przegrywa bitwę tutaj wkurzony jeszcze na mnie, no my zarabiamy tutaj niby cztery grosze, także lepiej było wbić, e, zrobić bitwę na cztery osoby, ale wiadomo, no trzeba tutaj pomyśleć, trzeba przemyśleć, trzeba, e, oczywiście rozgrzać maszynę losującą, no i już tutaj coraz to lepsze naklejeczki dostajemy, no tylko nasz przeciwnik tutaj zbytnio się nie popisał, także bitwa będzie wygrana, no i delikatny profit tutaj z drugiej bitwy również mamy, ale chyba powinniśmy się skupić tutaj na, na skrzynkach tych nowych, e, eventowych, także zrobimy bitwę tym razem na trybie standardowym, dodamy Hot Good Case'a, e, może do tego dorzucimy element craft stickera na Jester Mode, no i jeszcze Night Op Case'a, także taka bitwa za dwadzieścia trzy złote, no myślę, że to i tak w miarę, w miarę sporo, no z tych pięćdziesięciu złotych zostanie nam tylko niecałe trzydzieści cztery, także no C S G O Skins, no nie możesz mnie teraz zawieść. E, teraz musisz tutaj coś ciekawego nam, nam wrzucać. No kurczę, ta pierwsza skrzynka niezbyt dobrze tu oddała, druga skrzynka chyba również ten Jester Modzik bardzo, e, ale to bardzo nas zawiódł. No i tutaj jeszcze na sam koniec mamy zwycięstwo Macieja, e, który traci kaskę, także chyba te nowe skrzynki no nie są tutaj jakieś najlepsze, no na pewno są tutaj ryzykowne, także wbijemy tutaj sobie w kolejną bitwę, no troszeczkę może nudną, może monotonną, ale ja poczułem, że tutaj będzie profit, no i będzie tutaj naprawdę spory profit. Zobaczmy tylko, w którą stronę, no oby tutaj low case jeszcze nas nie oszukał. Prawie jeszcze tutaj Dragon Tech dorzucony, no i dwadzieścia jeden złotych, także profit razy cztery. No i to było ze zwykłego indirect case'a na buście, także tym razem weźmiemy tego indirect case'a na buście, dorzucimy sobie Rust case'a, Music case, no i myślę, że możemy sobie tutaj jeszcze takiego anime case'a na buście wrzucić, żeby zostało nam jeszcze taka połowa kaski, także dwadzieścia pięć złotych na sam koniec. No i od razu tutaj widzicie, mamy przeciwników. Jeśli chcecie grać z botami, no to myślę, że lepiej tutaj sobie chwilkę poczekać, no i zagrać z takim Mareczkiem, czy tam jakimś innym e, ziomeczkiem, także e, kurczę, no ziomuś Mareczek nas tutaj dogonił, nawet nas wyprzedził delikatnie, także oby tutaj Music Kit mu dał również e, dobrze, no i trzy dyszki już mamy, także ostateczna, decydująca naklejka będzie tutaj Cheon, Cheong Sam, Cheong Sam, także bardzo fajna nazwa, cztery dyszki tutaj ziomuś zarobił, no my zostajemy tutaj z dwudziestoma pięcioma złotymi, także e, musimy zrobić jeszcze ryzykowną bitwę. Myślę, że tutaj na dwie skrzyneczki tutaj ulepszone za te za te osiem czterdzieści złotych, no i dorzucimy tego Indirect Case'a na buście, także prawie wszystko wydajemy, lecimy z underdogiem na trzy osoby. Będzie to już oczywiście przedostatnia bitwa w tym odcinku, no chyba że coś tam uda nam się jeszcze zdobyć, no zobaczymy, jak to będzie, także bot i samo, bot Alex, underdog, no i kurczę, no bot Alex chyba tutaj wyjdzie zwycięską ręką z tego pojedynku. Tutaj no fajny tygrys, ale raczej on nie będzie za dużo warty, e, także no jakiś tutaj digielek na sam koniec, Ocean Driving by nas uratował, e, co najwyżej, ale tak się tutaj nie dzieje, także e, trudno. Zostaje nam dwanaście złotych osiemdziesiąt groszy, także na cztery osoby bitwa, tym razem tryb standardowy. No i co my możemy tutaj wrzucić? No co najwyżej możemy tutaj wrzucić Hot Good Case'a na buście. Uwierzę w tą skrzynię, damy tutaj jej szansę, no i dorzucimy tutaj Ultra Case'a bez żadnego boosta, bez niczego. Tutaj również możemy zdobyć tego Good Knife'a Slotera za ponad tysiąc złotych, także myślę, że w miarę spoko tutaj bitewka. Cinkciarz tutaj nasz się wystraszył, pewnie zobaczył, że YouTube mamy w nazwie, także lecimy sobie na bitwę z botami, no i bot Adrian chyba wygra tą bitwę, aczkolwiek jednak nie, aczkolwiek jednak tutaj wysuwamy się na prowadzenie, zobaczcie, będzie ponad cztery dyszki z tej bitwy, także jeszcze nie mówimy, że to koniec, lecimy jeszcze raz na underdoga. No i tym razem, czekajcie, za te cztery dyszki możemy dodać, no szkoda, że nie mamy czterdziestu dwóch złotych, bo bym do-, dodał tego Mastermind Case'a na buście, no ale w takim przypadku damy sobie zwykłego Striking Ninja Case'a, no i może, może tutaj zboostowany A W P Case'a, no nie da rady tutaj zrobić, kurczę, tutaj mam, żeby leki wziąć budzik, także przepraszam bardzo, mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. No i chyba polecimy sobie z U S P Glock Case'em ulepszonym, no i tutaj jednym bez ulepszenia, także nie no, kurczę, no nie będzie nas stać, także tutaj co najwyżej dorzucimy tą małą skrzynkę z charmsami, na którą również nie będzie nas stać, także nic nie dorzucamy. Koniec, zostawiamy sobie te siedem złotych na następny raz, nie, <laughs> koniec z tym i tyle. Dodajemy oczywiście bota i samo, no bo jest to underdog. Domo wbija do nas tutaj do, do bitewki ostatecznej już w tym odcinku, no i fajnie by było, żeby Domo zgarnął tą bitwę, jeśli my tutaj nie wygramy, no ale jednak Domo również nie wygrywa, bo Emily zgarnia dziewięć dyszek, także trudno. Mam nadzieję oczywiście, że wam się podobało, no i życzę wam miłego wieczoru. Siemano.